Mieszkańcy Łaganowa. Zwracam się z wnioskiem formalnym do Zarządu Powiatu Proszowickiego o wprowadzenie do porządku obrad punktu informacja z zarządu na temat inwestycji drogowej przeprowadzonej w lokalizacji drogi 1271K do drogi wojewódzkiej 776. Chciałbym, abyśmy wprowadzili ten punkt w celu wyjaśnienia wszystkich kontrowersji związanych z budową tej inwestycji. Bardzo proszę o pozytywne ustosunkowanie się i wprowadzenie tego punktu do porządku obrad. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, panie starosto, żeby pan opowiedział się w tej sprawie.
Panie Przewodniczący, zarząd też dostrzega potrzebę po to, żeby ten temat był dzisiaj poruszony. Natomiast jest pani kierownik zarządu dróg powiatowych i ten wniosek będzie w punkcie wolne wnioski poruszony. Dlatego poszerzanie porządku obrad o ten punkt wydaje nam się niezasadny. Będziemy o tym punkcie rozmawiać, o tej kwestii rozmawiać w punkcie wolne wnioski.
Dziękuję bardzo. Więc bardzo proszę.
Jeszcze ad vocem.
Tak?
Panie starosto, pozwolę sobie się odnieść do tego, co pan powiedział, że w wolnych wnioskach. Wydaje mi się, że wprowadzenie tego punktu jest naprawdę bardzo istotne z punktu widzenia interesów mieszkańców gminy i miasta Proszowice, jak i mieszkańców powiatu proszowickiego. Spychanie tego punktu do tylko i wyłącznie wolnych wniosków jest moim zdaniem nieadekwatne. Jeszcze raz bardzo pana proszę o wprowadzenie tego punktu normalnie do porządku obrad. Niech to będzie punkt po interpelacji i zapytań radnych. Bardzo proszę.
Nie wiem, czy pan rozumie, co do pana powiedziałem. Ja powiedziałem, że te kwestie będą, a to, że pan używa jakichś sformułowań spychanie, to jest pana indywidualna ocena. Sprawy te będą poruszone w punkcie wolne wnioski. W żaden sposób nie podważa to zasadności dyskusji w tym punkcie o tych kwestiach. A kwestia była od 2019 poruszana, gdzie pan był jako radny tej gminy.
Byłem tam, gdzie jestem do tej pory. A pan już chyba za niedługo nie będzie tam, gdzie pan siedzi. Więc może panu tak lekko się będzie teraz to wszystko mówiło i będzie się to tak wszystko tak ładnie.
Ale bardzo proszę, bardzo proszę, bez żadnych rozgrywek. Bardzo proszę. To proszę państwa, przystępujemy do głosowania. Bardzo proszę. Proszę. A.
Wniosek niestety nie może być przegłosowany, bo to jest decyzja zarządu. On zwołał sesję nadzwyczajną i on podejmuje decyzję co do porządku obrad.
Bardzo proszę, zapraszam pana.
Dziękuję bardzo, Pani Przewodnicząca, Państwo radni, Szanowni Państwo, którzy tu się zgromadziliście.